Kilka słów o nas. Mamy na imię Dagmara i Roman. Lubimy podróżować i od lat jeździmy po świecie. Zawsze jedną z form podróżowania było zwiedzanie kamperem. Bogaci w doświadczenia z poprzednio posiadanych pojazdów, postanowiliśmy stworzyć kampera naszych marzeń. Realizację naszego projektu oddaliśmy w ręce fachowców. Od 3 lat cieszymy się nowym domem na kółkach i nasze podróże stają się coraz dłuższe. Ta podróż planowana jest na rok lub dłużej. A jak znaleźliśmy się na Pamir Highway? Z końcem maja 24 roku wyjechaliśmy z domu w Schleswig-Holstein. Promem przepłynęliśmy do Łotwy i dalej pojechaliśmy do Rosji. W Rosji odwiedziliśmy piękne miasta i brzydkie wsie. Z Murmańska dojechaliśmy nad Morze Arktyczne do wioski Teriberka. Karelia zachwyciła nas przyrodą, a Tatarstan zadziwia swoją architekturą. Przejechaliśmy Ural, umowną granicę między Europą i Azją. Z magistrali bajkalskiej odbiliśmy w głąb Syberii, żeby odwiedzić wieś Wierszyna, która została założona przez polskich osadników. Zachwyciliśmy się Bajkałem i ludźmi tam żyjącymi, a także szamanizmem. Spotkaliśmy dużo interesujących ludzi, z którymi spędziliśmy niezapomniane chwile. Z północnego zachodu na południowy wschód, aż do granicy z Chinami i z Koreą Północną. Następnie pojechaliśmy do Mongolii, gdzie spędziliśmy miesiąc pełen przygód. Ułan Bator, jedna z brzydszych stolic świata, pustynia Gobi, olbrzymia przestrzeń, praktycznie bez dróg. Spotkanie z mistrzem starej tradycji polowania z orłem. Z Mongolii, przejeżdżając i podziwiając góry rosyjskiego Ałtaju, wjechaliśmy do Kazachstanu i dalej tranzytem przez Uzbekistan dotarliśmy do Duszanbe w Tadżykistanie. Nasza przygoda z Pamir Highway, czyli drogą pamirską, zaczęła się po ponad 4 miesiącach i 32 tysiącach kilometrów w tej podróży. Zapraszam do oglądania kolejnej relacji.
Włączam redukcję i zaczynamy się piąć do góry. Jesteśmy na wysokości 2800, no
44.
i chcemy wjechać dzisiaj na 4301 przełęcz taką powyżej 4000. Zobaczymy, jak pójdzie. Jezus, facet, zjedź. Nie!
Gazu, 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 gazu.
Jak ja mam jechać?
Gazu, przecież jedziesz tu spokojnie.
Ja nie wjadę.
Spokojnie wjedziesz, spokojnie, spokojnie. Bardziej do prawego. Bardziej do prawego, masz pół metra jeszcze.
Ja się boję.
On nie każe ci jechać.
Nie.
Teraz idziesz na prosto.
Co on robi?
No miejsce tobie chcę zrobić, tak żebyś ty mogła też jechać. Dobra, i tutaj dasz radę. Dasz radę.
Masakra.
Dasz radę, Dasia. No i dobrze. Najgorsze minęło.
No nie wiem, czy minęło.
Nie, nie, minęło, minęło. To jest najgorsza droga była. Ten kawałek. Jesteśmy na 3042 metry. To jakieś 300 będzie pewnie, co? 366.
W tym odcinku dojedziemy do końca korytarza wachańskiego. Wjedziemy na główną drogę pamirską, która prowadzi z Khorog do Murgabu. Mówi się, że droga wachańskim korytarzem jest dłuższa o 3 dni. Nas kosztowała więcej, ale nie przyjechaliśmy tutaj, żeby ścigać się z czasem. Wręcz odwrotnie. Skonfrontujemy się też z tymczasowym mostkiem, który wraz z kilkoma metrami drogi okazał się dla nas najtrudniejszy. Pokonanie parunastu metrów zajmie nam około 2 godzin. Znowu się pojawił samochód, który trzeba było jakoś minąć. Tym razem <laughs> buchanka z naprzeciwka po prostu zaczęła się cofać i na zakręcie znalazła dobre miejsce i bez problemu minęliśmy się.
Przejechaliśmy ten pokopany mostek. Zrobiłam zdjęcia z tyłu, swąd gumy i strachu mojego. Uff, to nie jest lekkie.
A teraz jedziemy jeszcze przez takie tutaj kamyczki, to już powinno być proste. Po pierwsze, kamyczki okazały się nie takie proste, jak powiedziałam. Po drugie, z jednej strony drogi skała, a z drugiej metrowy uskok w dół, który na filmie wygląda bardzo płasko. Oprócz tego dosyć wysokie kamienie, których na wąskiej drodze nie dało się ominąć. Trzeba je było przejechać. I tak nam minęły 2 godziny.
Bo spadniesz z tego kamienia!
Jestem przy skale.
Minimalnie możesz skręcić, nie skręć i do przodu. Podjedź jeszcze kawałek. Dobra, stop. O, tak. Układałem te kamienie jak klocki Lego, żeby zrobić rampę.
Powrót naszej Norwegii.
No właśnie, kiedyś było dużo, dużo łatwiej, jak ten most się nie rozwalił. No i teraz budują drugi most. A jako zastępczy położyli tam przez potok te dwie rury, które w zasadzie dla samochodu, który nie jest wysoki, czy wysokiego zawieszenia nie ma, jest nie do przejechania. No ale daliśmy radę, ale było trudno.
Jadąc kolejne kilometry w górę, pierwszy raz przywitały nas chmury i płatki śniegu. W końcu jesteśmy na wysokości około 4000. Jednak droga była już bezproblemowa.
Jedziemy po tej stronie wąwozu. Tam Hindukusz i Afganistan. A przyjechaliśmy stamtąd. Tak właśnie wygląda ta droga. Na dole jest strumień, a my tą półką jechaliśmy.
Po drodze zdziwił nas jeden dom, który na tej wysokości był zamieszkały. Na przywitanie wyskoczyły dosyć wygłodniałe psy. Nakarmiliśmy tym, co mieliśmy i pojechaliśmy dalej.
Jeszcze jeden był. Gdzie jest ten trzeci?
Nie wiem.
Czwarty.
O, tam jest.
Za kierownicą Dasia. Z tyłu Kargusz jezioro. Jedziemy na wysokości 4300 metrów nad poziomem morza. Obok drogi. Droga jest wybojami, ale tutaj ktoś wyjeździł taką nową drogę jakby i stwierdziliśmy, że spróbujemy tą drogę użyć, żeby przesuwać się do przodu. Mamy nadzieję, że będziemy mogli wjechać na tą starą drogę wojenną. Przed nami przełęcz Kargusz albo Hargusz, to różnie mówią, na wysokości ponad 4300 metrów.
Wjechaliśmy na przełęcz Hargusz na wysokość 4344 metry. Niestety nie ma tu żadnego oznaczenia, nic tutaj, żadnej pamiątkowej tablicy. Jedziemy dalej. W każdym bądź razie mamy słońce. Pięknie nas tutaj przywitała ta przełęcz. Tak wygląda droga na wysokość 4300. I tak wyglądają góry. Tak wygląda przyroda. Zaczęło się ściemniać, jednak jechaliśmy dalej. Chcieliśmy zjechać poniżej 4000. Już po ciemku dojechaliśmy do głównej drogi, czyli asfaltu. Zjechaliśmy parę metrów od drogi na noc. Rankiem przywitało nas słońce i piękne widoki, a po dziurawym asfalcie pędziły olbrzymie ciężarówki.
Jest to droga z granicy Chin w głąb Tadżykistanu. Postanowiliśmy odwiedzić najzimniejszą miejscowość Azji Centralnej, Bulunkul, nad jeziorem o tej samej nazwie. W zeszłym roku w zimie zanotowano tu temperaturę minus 65 stopni. W drodze do Bulunkul piękne widoki zepsuł nam widok naszego resoru. Na szczęście był cały, ale jego pióra zaczęły rozchodzić się na boki. O dziwo w Bulunkul, gdzie mieszka zaledwie 200 osób, znaleźliśmy mechanika, który za pomocą prostych narzędzi ustawił nasze pióra w szereg. Nie dość tego, zaprosił nas na zupę i herbatę.
Киргизда.
Ага, и откуда вы с Киргизии?
Нет, из Мургаба. У нас много киргизов в Памире.
В Памире.
Ponieważ droga asfaltowa jest w fatalnym stanie, nowe samochody importowane z Chin są często przewożone pojedynczo przez wynajmowanych kierowców. Pod koniec dnia postanowiliśmy się zatrzymać na noc w wiosce Alichur na wysokości 3900 metrów. Jesteśmy na wysokości 3890. Przed chwilą odwiedził nas naczelnik milicji
Komandir.
w tej miejscowości Alichur, gdzie stanęliśmy i powiedział, to znaczy rozmowa była długa, około minimum 20 minut w języku rosyjskim i obiecaliśmy sobie i jemu, że jutro rano do niego podjedziemy i po prostu się z nim spotkamy. Bardzo dużą mu przyjemność zrobiliśmy, że rozmawialiśmy po rosyjsku. Ewidentnie to było dla niego taka duża zaleta tego spotkania, że mógł po prostu z obcokrajowcami porozmawiać w języku, w którym się rozumieliśmy. Od naczelnika milicji dostaliśmy zaproszenie, na które się nie odmawia. Spotkanie przerosło nasze oczekiwania, ale o tym następnym razem.